Cześć, witam Was z Warszawy, z targów Auto Nostalgia na terenie Expo na ulicy Prądzyńskiego. Dzisiaj zapraszam Was na relację z tego święta motoryzacji zabytkowej, wiosennego święta. Jest co oglądać, spotkaliśmy dużo bardzo ciekawych osób, a nawet nie powiem inaczej jak legend motoryzacyjnego świata w Polsce, a nawet na świecie. Chodźcie, zapraszam. Przed rozpoczęciem odcinka zapraszam Was na rajd Nocy Muzeów, który odbędzie się trzynastego maja w Boguchwale koło Rzeszowa. Szczegóły macie w opisie, a czternastego maja w tejże Boguchwale odbędzie się spotkanie autorskie ze mną, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to bardzo serdecznie zapraszam. A teraz zapraszam na odcinek. Witamy Was w hali numer jeden. Największa hala, są dwie, to jest hala numer jeden, hala numer trzy. Na takich targach możemy zobaczyć bardzo duży przekrój, bardzo szeroki przekrój samochodów klasycznych. Kluby, muzea, prywatni wystawcy, a także ludzie, którzy zajmują się handlem tego typu pojazdami. Wszyscy oni są tutaj skumulowani i celebrują te dni, pokazują swoje samochody, a często dobijają też targów. Relację zaczynamy od stoiska klubu Porsche. Mamy tutaj naprawdę ciekawe samochody i owszem, możecie powiedzieć, a Porsche no jest takie niedostępne. Tak, jest niedostępne, ale to jest właśnie wyjątkowo niedostępny egzemplarz. To jest dziewięćset jedenaście z pierwszego pełnego roku produkcji z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. W związku z tym ona jako jedyna jest czerwona, żeby podkreślić, a zresztą ile takich samochodów jest w Polsce. Nie wiem, czy jest drugi taki. Zobaczcie, jak te samochody się rozwijały. To jest piękne, że w tym roku yy, klub pokazał nam dziewięćset jedenaście, sztandarowy model, który miał się nazywać kiedyś dziewięćset jeden, ale protest Peugeota uniemożliwił yy, takie nazewnictwo. W związku z czym tak Peugeot poniekąd przyczynił się do powstania legendarnej nazwy dziewięćset jedenaście. Zobaczcie, filigranowy samochodzik, chociaż wtedy bardzo sportowy, to jednak jak się popatrzy na każdą kolejną generację, to już jest inaczej. Tutaj mamy z kolei Porsche Carrera trzylitrowe, dwustukonne, yy, które no już widać, że jest bardziej przysadziste, bardziej masywne, zdecydowanie już jest zbudowane. Co prawda koncept jest cały czas ten sam, bo mamy silnik umieszczony z tyłu, bokser napędzający koła tylne, ale to już jest inne auto, troszeczkę inaczej zaprojektowane, chociaż ta idea cały czas jest kontynuowana i była kontynuowana dalej. I zobaczcie, jak ta moc rosła. Tu mieliśmy zaledwie sto trzydzieści koni mechanicznych, tutaj mamy już dwieście koni mechanicznych.
A w tym modelu pojemność oczywiście też rosła, ale tutaj dołożono turbo i ten samochód ma już tych koni ponad czterysta, czterysta osiem koni mechanicznych, także linia się bardzo rozwijała, rozrastała, samochody się rozszerzały, takie były, stawały się coraz bardziej przysadziste, a mimo to ta linia cały czas została gdzieś zachowana i to jest to, co pewnie niejednemu fanowi tych aut się bardzo podoba, że zachowano ducha, zmieniając oczywiście podzespoły, bo jakżeby inaczej. Tu możemy zobaczyć właśnie taki legendarny silnik Boxer. Zobaczcie, on jest chłodzony powietrzem. Nie zazdroszczę osobie, która musi tutaj wymieniać świece, ale cóż, myślę, że przyjemność z jazdy rekompensuje wszystko, a zresztą osoba, która wymienia świece, często nie jest właścicielem tego samochodu i ma za to płacone. Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy dziewięć dziewięć siedem o mocy czterystu trzynastu koni mechanicznych. Auto no, jest wspaniałe i po prostu chciałoby się pojechać na tor, ale Auto Nostalgia póki co nie oferuje możliwości pokazania tych samochodów w ruchu, więc możemy tylko domniemywać, jak bardzo przyjemnie się takim samochodem jeździ. Może kiedyś pokażę Wam coś takiego, ale zejdźmy trochę na ziemię i pokażmy bardziej dostępne samochody. Ale jak tu zejść na ziemię? Popatrzcie, Maserati Quattroporte z osiemdziesiątego pierwszego roku w pięknym, lazurowo-błękitnym kolorze, prawie pięć litrów V osiem. No powiem Wam, że przy takim aucie naprawdę szybciej bije serce i człowieka to auto chwyta za serce, chociaż może nie ma takiego wysublimowanego włoskiego designu, to ma coś w sobie, może się podobać albo i nie, ale na pewno nie jest nijakie. Takim autem w latach swoich, swojej świetności poruszała się włoska mafia albo włoski rząd. Niektórzy powiedzą, że to to samo, ale może byłoby to zbyt obraźliwe dla niektórych włoskich polityków. Zobaczcie, ten samochód, abstrahując już od polityki, jest takim potężnym sedanem, prawie pięć litrów pojemności, osiemdziesiąty pierwszy rok. No, takie auto bardzo chętnie pokazałbym Wam na kanale. Jedno Quattroporte już było na kanale, może czas na starsze. Co o tym powiecie? Teraz coś bardziej dostępnego, może cenowo, ale na pewno niedostępnego na rynku, bo to jest chyba jedyny w tym momencie taki samochód do sprzedaży w Polsce. Matra Rancho, pierwszy crossover tej zapomnianej firmy. O takim samochodzie już robiłem film. Czeka na renowację, po renowacji pewnie do niego wrócimy. Natomiast egzemplarz, który przygotowała dla nas Giełda Klasyków, jest naprawdę w ładnym stanie, a korozja dziesiątkowała te samochody w sposób straszny i nieprzejednany. A tutaj udało się naprawdę znaleźć bardzo ładny egzemplarz.
nad którym mógłbym tutaj siedzieć, patrzeć, patrzeć, podziwiać i patrzeć. Ale nie mamy tyle czasu, aby podziwiać ten skądinąd bardzo unikatowy samochód. Chodźmy dalej. Kontynuujemy subiektywny i spontaniczny przegląd tego, co mamy na targach. Mamy tutaj samochody już trochę nowsze, takie jak Dodge Viper, auto, które też gościło mnie na kanale, ale takie auta Was nie interesują specjalnie, bo chyba nikt tego nie ogląda, a szkoda. Ale też nie można patrzeć, nie można być niewolnikiem tylko słupków oglądalności, bo jakbym był słupków niewolnikiem, to pewnie byłbym dzisiaj politykiem, ale na szczęście nie jestem. Takie targi charakteryzują się tym, że mamy bardzo dużo Mercedesów, które bardzo lubię i szanuję, ale zobaczmy takie auta, które są bliższe mojemu sercu, z całym szacunkiem do Mercedesów. I nie mówię o Lamborghini, ale zobaczcie, co jest tutaj. To jest auto, które doskonale znacie. Powiecie Dacia. Nie, to jest Renault dwanaście. Świetnie, że takie auto się uchowało. Widać, że zostało przywiezione z Francji. Jasny błękit. Pamiętam, że Renault dwanaście, kiedy jeszcze Dacia, jakieś niedobitki Daci się pojawiały, to to auto w ogóle było niedostępne, żeby zobaczyć. W Brzozowie, pamiętam, że w Brzozowie była Renault dwanaście i to było przedmiotem mojego większego zainteresowania. Tutaj mamy bardzo ładnie utrzymany samochód. Obok mamy Renault pięć pierwszej serii, też auto, które cały czas mam na uwadze, aby nakręcić, także myślę, że zobaczycie je. Może nie pierwszej serii, może późniejszych lat produkcji, ale na pewno będzie na kanale. Idźmy dalej. Przepraszam, ale to nie jest, nie jest hala do garażowania pseudoklasyków.
Dzień dobry.
Co ten samochód tu robi?
Nie mamy już miejsca trzymać klasyków. Postanowiliśmy zaryzykować, postawić wszystko na jedną kartę i pokazać współczesny samochód, który już za życia jest samochodem historycznym.
I postaje. Kupiony, kupiony u Sobiesława Zasady.
Kupiony u Sobiesława Zasady, co więcej przez Sobiesława Zasadę. Pochodzi zaledwie z dwa tysiące ósmego roku i już w dwa tysiące ósmym roku za kierownicą pana Sobiesława z małżonką wygrało rajd Żubrów. E, następnie ma fajna, bardzo fajnie historia się potoczyła, jest autem okładkowym jednej z książek pana Zasady.
Tak.
Fajnie zachowało się, tak, jednej, jednej, jednej z wydań, bo, bo wcześniejsze wydanie e, miało e, bodajże W sto dwadzieścia trzy, odświeżona, e, odświeżona edycja w, właśnie w tamtych latach, to było świeżo po rajdzie, e, ten, ten samochód zastąpił.
Szerokiej drogi chyba, tak? Ale mamy też samochody francuskie, które bardzo lubisz.
Oczywiście, oczywiście.
Bo oczywiście my sobie żartujemy tak o tych, o tych Mercedesach.
Samochody francuskie są...
To jest bardzo ciekawe auto, bardzo ciekawy egzemplarz właśnie między innymi dlatego teraz przede wszystkim, bo to jest świeże auto, przede wszystkim dlatego, że jeździł nim Sobiesław Zasada. Ale mamy też samochody takie bardzo ciekawe, które nie wyglądają na ciekawe, prawda?
Bardzo proszę. E, tak, wygląda to jak dosyć popularna Xantia. E, Xantia w tym roku w ogóle wchodzi już w dojrzałość. Mamy trzydziestolecie modelu samo w sobie. Natomiast e, Ja zestawiłem pierwszy raz w Polsce w takim, przy takim publicznym, w takim publicznym miejscu dwie Xantie w wersji Activa ze sobą. To są ciekawostki.
Właśnie, powiedzmy dwa słowa o tych Activach, bo to jest bardzo ciekawe rozwiązanie techniczne. Te samochody się nie przechylały i wyprzedzały Ferrari.
Oczywiście. Activa, oczywiście mamy do czynienia z hydropneumatyką, z hydroaktywem, a w Xantii Activa zastosowano jeszcze układ aktywnie niwelujący pochyły nadwozia S C Car. I jest to układ, rozwiązanie, które zostało zastosowane tylko w Xantii i później już nigdzie nie powtórzono
Tego rozwiązania.
całości tego układu, tak. One wychodziły z różnych, z różnych wersjach silnikowych. To są obydwie Xantie po liftingu, dziewięćdziesiąty ósmy rok, początek po liftingu. Wersja benzynowa z silnikiem Turbo C T, doskonale znanym z innych Citroenów.
Jak chociażby X M.
Swoją drogą fantastycznym, bardzo dynamicznym i co prawda tylko sto czterdzieści siedem koni mogłoby się wydawać na dzisiaj, ale to są samochody, które nie ważyły jeszcze więcej niż tysiąc czterysta kilo i doskonale, doskonale się prowadzącym, doskonale jeżdżącym. Oprócz tego, że mamy hydropneumatykę, oczywiście yy, mamy to wrażenie auta niepochylającego się. Jest to bardzo złudne przy dynamicznym motorze, no jazda jest wspaniała, po prostu. Yy, turbobenzyna yy, z kierownicą po lewej stronie, osiemset dwadzieścia dwa egzemplarze powstałe ever. Yy, co prawda możemy o nim opowiadać, ale cała frajda i cały kunszt technologiczny to dopiero jakbyśmy yy, wsiedli za jego kierownicę, co mam nadzieję się niedługo ziści.
Mam nadzieję, dzięki i powodzenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Znajdujemy się też na stoisku takim, no, gdzie najstarsze samochody możemy podziwiać i znajdujemy się razem tutaj z panem Tomaszem Skrzelińskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dla niewtajemniczonych pan Tomasz jest jednym z pionierów ruchu weterańskiego w naszym kraju. Jest cenionym rzeczoznawcą, wielkim miłośnikiem i ogromnym znawcą pojazdów zabytkowych w naszym kraju. Naprawdę ja jestem taki maleńki przy nim, ale dzisiaj może powiedzmy sobie, co pan tutaj przywiózł, bo samochody, które wyeksponował pan na swoim stoisku, są no, niepowtarzalne.
Więc chciałem zrobić no, taką troszkę niespodziankę. E, po pierwsze, najstarsze pojazdy w Polsce. E, te trzy pojazdy, jak policzyliśmy, mają około trzysta pięćdziesiąt lat w sumie. E, są to pojazdy tak zwane z epoki drewniaków albo z epoki brązu, ponieważ one mają brązowe, mosiężne wyposażenia e, reflektorów na acetylen. Druga grupa pojazdów, którym się udało zebrać, jest to przykład angielskiej arystokracji. Mamy najstarszy w Polsce Rolls-Royce z dwudziestego siódmego roku. Przepiękny Jaguar X K sto dwadzieścia z legendarnym silnikiem sześciocylindrowym, który potem, no, częściowo się zmieniając, wygrywał nawet Le Mans w pięćdziesiątym piątym roku i, i Mercedes, Jaguar typu D chyba wygrał.
Przepiękny. Tak.
No troszkę, tak powiem, inna klasa, trochę mniejsza Dwuosobowy, maluśki, maleńki samochód M G T D S z pięćdziesiątego trzeciego roku. I to jest ta grupa angielskiej arystokracji. Jeszcze takie przykłady amerykańskiej i polskiej superkonstrukcji. To jest amerykański super samochód poszukiwany przez kolekcjonerów na całym świecie. Pełny wypas, czyli Cadillac Eldorado Biarritz z trzema gaźnikami założonymi na ośmiocylindrowy silnik, około trzystu pięćdziesięciu koni mocy. No, marzenie dżentelmenów. Najdłuższy samochód liczony, tu liczyliśmy krokami około sześciu metrów, ale Polak też potrafi, ponieważ mamy samochód z amerykańskim silnikiem Korwety, ale robiony w Polsce, w Mielcu, samochód z aluminium, samochód robiony przez genialnego polskiego konstruktora Zbysława Szwaja w ilości kilkunastu sztuk. Był moment, kiedy one się rozjechały po świecie, ten był pierwszy, co udało się go do Polski sprowadzić.
Skąd udało się go sprowadzić?
Ze Szwecji. Ze Szwecji, ponieważ spółka była polsko-szwedzka, ale te samochody w zasadzie głównie wywędrowały do y, krajów arabskich. No, ten wrócił jako pierwszy kilka lat temu. Osobiście miałem nim przyjemność tym samochodem jeździć na rajdzie we Francji we wrześniu zeszłego roku. Ponieważ motoryzacja to nie tylko cztery koła, więc mam coś jeszcze na deser, czyli pojazd trzykołowy, ale za to czterocylindrowy. To jest y, legendarny Nimbus, duńska firma, y, czterocylindrowy rzędowy silnik, bardzo ciekawy, bo motocykli takich mało produkują, a już motocykla, który by wiózł ze sobą przyczepę pocztową, y, gdzie się otwiera skrzynię i można przewozić no wszystko, no nawet może umarlaka na, na filmie o piratach, no to jest to jakiś taki smaczek, który wieńczy tą, to całe, to całe stoisko.
Mhm. Listy.
No, stoisko również wieńczy dystrybutor paliw, gdzie na razie płynie tylko piwo z niego i my tutaj się raczymy.
Tak.
No i takie smaki.
Super. Bardzo dziękuję. Gratuluję.
Dziękuję bardzo, dziękuję za odwiedziny.
Dziękuję. Auto Nostalgia to jest miejsce, gdzie spotykamy nie tylko legendy motoryzacji, ale ludzi, którzy sprawiają, że te legendy ożywają. Widzicie Państwo, kto siedzi koło nas. Dwaj znamienici rajdowcy, pan Sobiesław Zasada i pan Robert Mucha, którzy mieli wielkie dokonania. Pan Robert jeździł Fiatem sto dwadzieścia pięć P między innymi w rajdzie Monte Carlo i to nie było tylko jazda, ale też świetne wyniki, ponieważ wygrał pan w swojej klasie.
W siedemdziesiątym drugim byłem pierwszy w grupie i w klasie. W mojej, w mojej grupie było sto trzydzieści pięć aut. A w, w siedemdziesiątym trzecim byłem trzeci, było już tylko dziewięćdziesiąt aut.
Jak się, jak ten samochód był, jak, na ile był konkurencyjny z innymi rajdówkami z zachodniej Europy? Mieliście na pewno ciężej i te rajdy w ogóle wyglądały trochę inaczej, nie było takiego zaplecza serwisowego.
No był, był bardzo dobrze, Przygotowany przez zespół fabryczny polskiego Fiata, ale również <clears throat> przez y, firmę y, Bozato w Turynie.
Mhm. A jak zaczynał pan swoją karierę z rajdami? Od jakich samochodów? Jak to się w ogóle zaczęło? Bo
Bo zacząłem od Volkswagena, y, a potem również startowałem na Syrenie, startowałem również na samochodzie e, polski Fiat. Przede wszystkim na polskim Fiacie, bo byłem w zespole fabrycznym polskiego Fiata przez dłuższy okres. Wygrałem wiele imprez w grupie i w klasie, w Mistrzostwach Świata w rajdzie Monte Carlo, w Mistrzostwach Świata w Marlboro Arctic Rally w Finlandii.
no było...
Finowie w ogóle nie chcieli wierzyć, jak ja wygrałem swoją grupę i klasę i napisali, że moje nazwisko to jest Rope Muhonen, ponieważ mój dziadek pochodził z Finlandii i nazywał się Muhonen, ale potem jak się przeprowadził do Polski, to zmienił nazwisko na Mucha.
Tak. No a to było wielkie zaskoczenie wtedy, pańs, pański efekt, bo, bo też samochód no nie, nie był jakąś taką rajdówką marzeń, a mimo to yy, wykorzystał pan na maksa to, co oferował, oferował polski Fiat sto dwadzieścia pięć P i też przyczynił się w pewnym stopniu do sukcesów eksportowych.
No olbrzymie, olbrzymie, tak. Co, co oferował Fiat, bo za mną stał również Fiat włoski.
Tak. No a to był zupełnie inny samochód, jak dobrze wiemy.
No tak, ale to były inne czasy. Dzisiaj to jest zupełnie co innego, to wszystko inaczej wygląda. Dzisiaj w dziale sportowym y, samochodów danej firmy, czy Opla, czy Volkswagena, czy Audi, to jak przygotowują samochody, to taki samochód kosztuje czterysta tysięcy euro przygotowanie do rajdu.
Dobrze, dziękuję panie Robercie.
Cześć.
Mam nadzieję, że może kiedyś uda nam się na spokojniej porozmawiać.
Dobra.
Byłoby to wielką przyjemnością dla mnie. Dziękuję za rozmowę.
A ja dziękuję za rozmowę i serdecznie pozdrawiam wszystkich wielbicieli sportu samochodowego.
Dziękuję. Dzisiaj spotykamy się z legendą rajdów, nie tylko polskich, ale i światowych, panem Sobiesławem Zasadą, człowieka, którego nie trzeba przed-, przedstawiać. Panie Sobiesławie, w tym roku przedstawiać trzeba, ale wszyscy wiedzą.
Przedstawiać trzeba. Tak.
Panie Sobiesławie, w tym roku obchodzimy pięćdziesięciolecie rekordu ustanowionego w jeździe długodystansowej Fiatem sto dwadzieścia pięć P na podwrocławskiej autostradzie. Był pan szefem ekipy Siedmiu Wspaniałych.
I dokonał pan to, w co wielu ludzi nie wierzyło. Jak to się udało? Czy ta żelazna dyscyplina? Co, co, co było takim czynnikiem decydującym o tym, że to się, to się udało?
No dla mnie ważne było, że w ogóle ten rekord został ustanowiony w pięćdziesiątym drugim roku, a mieliśmy już siedemdziesiąty drugi rok, a w siedemdziesiątym trzecim mieliśmy ten rekord. I o tym powiedział mi właśnie Marek Wachowski, mój pilot, z którym jechałem do Londyn, Sydney, ten rajdzie na, na Porsche. I pomyślałem sobie, że nasz polski Fiat, no człowiek był jednak, powiedzmy, no Polakiem, no to bardzo mi zależało na, powiedzmy, na rozsławianiu tego, tego Fiata, żeby, żeby coś można było zrobić. No i pomyślałem, że dobrze by było pobić ten rekord świata, dlatego że już sześć czy siedem firm, fabryk próbowało pobić ten rekord i nikomu się nie udawało tej sprawy.
Tak.
Dobrałem ten zespół, to znaczy było trzech mechaników, jeden z Krakowa Dobrzański, Romiński tutaj z Warszawy i y, Warisela też z Warszawy, ale wszyscy też rajdowcy przecież.
No, Waricela jeździł też
No a poza tym był Nowicki z Krakowa, ja z Krakowa i Robert Mucha i Jaroszewicz z Warszawy.
i Jaroszewicz z Warszawy.
Czyli razem siedem, siedmiu kierowców. No robiliśmy, powiedzmy, spotkania i chodziło mi o to, żeby wytłumaczyć tą taktykę tego, że my będziemy mieli w celu nie ściganie się wzajemne, nie mhm. kto zrobi najlepsze okrążenie, tylko ten rekord świata, żeby pobić te dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Ustanowiliśmy rekord świata na dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów i była sytuacja taka, że można było dalej, no więc jechaliśmy dalej dwadzieścia pięć tysięcy i pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. To było niesamowite, chcieliśmy jeszcze jechać sto tysięcy kilometrów, ale już ci wyznaczeni sędziowie z F C W I A, z organizacji powiedzieli absolutnie my już nie mamy czasu, nie da rady, wystarczy te pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, no co było wtedy ogromną sensacją i bardzo dobrą sprawą marketingową dla Polski, no i dla Fiata przede wszystkim.
Tak, super. Bardzo dziękuję.
No dziękuję bardzo.
Do widzenia. Na tych targach spotkaliśmy prawdziwą legendę motoryzacyjnego świata, dziennikarstwa motoryzacyjnego, pana inżyniera Zdzisława Podbielskiego. Dzień dobry, panie inżynierze. Miło mi, że zechciał pan dwa słowa powiedzieć do widzów. Panie inżynierze, cóż, pan jest regularnie na tych wystawach. Cóż na tej edycji Autonostalgii panu się najbardziej spodobało? Co pana zainteresowało?
No to, to jest duży przegląd tych pojazdów, a takie interesujące to są te pojazdy zabytkowe. Tu u pana Skrzelińskiego na stoisku, tam można zobaczyć no, prawdziwe perełki takiej motoryzacji. Chyba to zainteresuje zwiedzających najbardziej. I to stoisko jest oblegane.
A jest auto, które pan wspomina ze swojej młodości tutaj? Szczególnie panu utkwił?
No tak, nawet w pobliżu tutaj siedzimy, jest stoisko Citroena. To ja te samochody, które tutaj stoją, wszystkie to badałem, to one znane są, mnie są znane. Saxo, Xantia, to, to dzisiaj one już są trochę kurzem przykryte dziejów, ale w dalszym ciągu mają ciekawą konstrukcję.
Tak. Jak najbardziej, tym bardziej, że tutaj mamy wersję Activa, więc z tym zawieszeniem, które się nie przechyla.
Tak.
Panie Zdzisławie, bardzo dziękuję za dwa słowa. Mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnej wystawie, a może kiedyś uda nam się jakiś dłuższy wywiad, na który, nie ukrywam, moi, moi widzowie bardzo liczą, także mam nadzieję, że kiedyś tutaj coś takiego jeszcze nagramy. Dziękuję, a Was zapraszam na dalszą część relacji.
Dziękuję bardzo.
I jeszcze jedno stoisko, gdzie zobaczycie piękne pojazdy rajdowe, także te z F S O. Mamy tutaj klub O K M imienia Mariana Bublowicza i stoisko Youngtimer Warsaw. E, samochody, które tutaj zagościły, naprawdę przyprawiają mnie o szybsze bicie serca. Zobaczcie, to jest replika rajdowego Poloneza zbudowanego na Polonezie Coupé, ale na prawdziwym Polonezie Coupé. Zobaczcie, wszystko jest dopracowane do ostatniego szczegółu. Tutaj mamy Fiata sto dwadzieścia cztery Spider. Yy, także ten samochód, mimo że kabriolet nie jest takim oczywistym wyborem dla rajdowych samochodów, to jednak takim samochodem ścigał się chociażby nasz yy, znamienity rajdowiec Andrzej Jaroszewicz. Mamy też Fiata w wersji rajdowej. Zobaczcie, Bahama Yellow i czarna, zmatowiona maska, żeby nie odbijały się promienie słoneczne. No to po prostu trzeba zobaczyć. Może kiedyś o rajdówkach też zrobimy odcinek, a na razie chodźmy dalej. I to, co kochacie najbardziej. Nie, nie pagody. Nasze rolnicze tarpany. Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jesteśmy na stoisku specjalnym, bo dzisiaj w tym roku będziemy obchodzić pięćdziesięciolecie Muzeum y, Produkcji Tarpanów.
Tak jest, zgadza się. Samochodów marki Tarpan.
Dokładnie. Yy, powiedzmy, bo jest Pan kustoszem wystawy Tarpanów w Muzeum yy, Spożywczego.
Muzeum Narodowym Rolnictwa w Szreniawie, dokładnie rzecz biorąc. I tam mamy rzeczywiście stałą wystawę Muzeum Tarpana, tak jest zatytułowana. I pewnie mamy największe skupisko dzisiaj tarpanów na świecie.
Mamy też bardzo ciekawe samochody tutaj na wystawie. Dwa, ale zamykające klamrą, spinające klamrą produkcję tego samochodu, prawda?
Tak, na tym nam właśnie zależało, żeby pokazać najstarszy z zachowanych tarpanów, no w każdym razie takich, o których wiemy, że jest najstarszy. To jest dwieście czterdziesty dziewiąty egzemplarz z pierwszej przedprodukcyjnej partii tarpanów z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, która liczyła dwieście pięćdziesiąt sztuk. No i tutaj ten biało-czerwony, przy którym stoimy, to jest jeden z ostatnich tarpanów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Świetnie. E, nie zabieramy czasu. Dziękujemy za możliwość podziwiania tych pięknych samochodów i mam nadzieję, że spotkamy się kiedyś w muzeum, żeby szerzej omówić temat, ten arcyciekawy temat samochodu dla rolnictwa.
Bardzo serdecznie zapraszam do Szreniawy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Na zakończenie muszę jeszcze wspomnieć o stoisku Automobil Klubu Wielkopolskiego, gdzie zaprezentowano oryginalne Bugatti T czterdzieści z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. W tym miejscu chciałem także podziękować Wam, którzy tak licznie odwiedziliście moje stoisko. Dziękuję również Markowi i Piotrowi za udostępnienie Fiata tysiąc sto D i Lancii Temy osiem trzydzieści dwa, które eksponowałem na swoim stoisku. Do zobaczenia. Cześć!